Czemu? Uuu! W powietrzu. Dzisiaj jestem na serwerach testowych. I co dzisiaj zrobimy? Zagram sobie raptorkiem, bo mam taką ochotę na raptorka. Już sobie trochę nim pograłam, mam trzydzieści dwa procent aktualnie. Dzisiaj tak wyjątkowo bez kamerki, bo już jest późno, ja mam chujowe oświetlenie, więc tak by nie było nic widać. Możemy pójść sobie do migracji, ewentualnie do tego, ale nie, chodźmy może do migracji. I to jest ta nowa noktowizja, bardzo fajna, bardzo mi się podoba, tak wygląda bez noktowizji. Jest już y, piąta, więc już wiecie, jest dosyć jasno, ale bardzo fajnie to wygląda. Bardzo kurwa fajnie. Dobra, w ogóle z takich nowości, co jeszcze ten to jak wącha. Czekajcie, wąchnij, pajacu. O, widzicie, jest takie kółko. Nie wiem po co, ale jest kółeczko. Chyba się w ogóle migracja zmieniła, czy nie? Bo przed chwilą była na bagnach, ale ja sobie poszłam, chciałam skoczyć na South Plainsy, ale stwierdziłam, że jednak nie chcę. Chyba dalej jest na bagnach. Chyba dalej migracja jest na bagnach. Ej, czekajcie, bo to ta trawa yy, kojarzy mi się tylko i wyłącznie z miejscem o nazwie Highlandy, ale to nie są Highlandy. To są bagna. Czyli co? Czyli chyba, w ogóle jak widać, to ja wróciłam z tych bagien, <laughs> bo jestem cała obsrana w tym, tym czymś. Dobra, no tędy nie zejdziemy. Tędy nie zejdziemy. Dobra, no nieważne, no wracamy się w takim razie. I zastanawiam się, może pójdziemy do tego ym, Patrol Zones. Ym, w ogóle ja roz, już raz byłam w, na, właśnie w tym Patrol Zones i kurde powiem wam, że spotkałam tam Ceratozaura i Tenontozaura i ja myślałam, że to będzie działało w ten sposób, że idziemy tam i sami tylko tam będziemy mieli, ale chyba, chyba po prostu mają tam migrację tylko niektóre osobniki. Tak, tak to na razie wygląda, chyba że akurat tamtędy się przechadzali, ale tego się nie dowiem niestety, ponieważ nie mam kontaktu z tymi dinozaurami. Dobra, chodźmy na dół, idziemy na bagna. Bagna teraz są okropne, e, ponieważ gdyż dlatego, że po prostu są ogromne, są dwa razy większe niż przedtem. Ja już i tak miałam dość tych bagien. Nienawidzę bagien. Po prostu nienawidzę bagien i tyle, tak? Kto lubi, niech se lubi, spoko, szanuję każdego, kto lubi co innego. Jeju, jaka ja dzisiaj rozgadana jestem, dlatego że wieczór jest i cierpię na samotność. Nie no, żartuję, to tylko żarcik taki. O. Krzyczy bobas jakiś. Meh. Halo.
No nie wiem, gdzieś tu jest jakiś malec, ale chyba mam go w pizdalec. <laughs> No dobra, zejdźmy sobie tu. Do bagien y, mamy w sumie troszeczkę kawałek. O, mamy mutację. Słyszę żabę. Dobra, trzydzieści sześć procent mamy mutację do wyboru. Klapnijmy sobie i weźmy sobie mutację. Y, ja pierwszą mutację sobie wzięłam taką. Zadajemy extra damage na krwawiącym y, targecie. O, to jest fajne, to jest jedna z moich ulubionych mutacji. E, czyli jak jemy, to dostajemy troszeczkę ży- życia, po prostu życie nam wraca. Także to jest jedna z moich ulubionych mutacji. W ogóle chyba dodali jakieś nowe mutacje. Nie wiem dokładnie co i ten, więc nie będę wam nic mówić. I tu chyba mamy to przejście, tak. Ja tędy właśnie sobie wyszłam y, do tego. Hmm. Ja się zastanawiam, może byśmy podeszli do tych bagien od strony plaży jednak. Będzie na pewno nam łatwiej, tak przejrzyście, że tak <laughs> powiem. Dobra, gra bez noktowizji wygląda dosyć ciemno, dosyć smutno. Jest siódma, dobra, ja włączę, to w, w, o wiele lepiej mi się tak <laughs> biega z tą noktowizją jednak. Mm, I w ogóle powiem wam, że podoba mi się dosyć to randomowe spawnowanie się. Jakby wiadomo, ma swoje plusy i minusy, ale rzeczywiście tak jak sobie pograłam chwilę tym raptorkiem, to mam wrażenie, że spotkałam naprawdę sporo dinozaurów, mimo że byłam w miejscach takich, gdzie z- zwykle się nie chodzi, więc fajnie, bo oni chyba... Wydaje mi się, że oni próbują y, coś zrobić z tymi, że są hotspoty i tak dalej, żeby to jak naj... najbardziej ograniczyć. I to jest fajne, bo wiadomo, hotspoty są, no jak wszystko, ma swoje plusy i minusy, bo można przyjść i zawsze się coś dzieje, ale minus jest taki, że na reszcie mapy nic się nie dzieje, tak? Więc no, to randomowe spawnowanie się ma jakieś swoje plusy, tylko jak się będzie chciało być z kimś w grupie, yy, zagrać w sensie to może być troszeczkę ciężko. Gdzieś słyszę dziczka, ja bym się chciała do niego dostać. Gdzie jesteś? Dzikens. No nie widzę, no przed chwilą słyszałam dzika, teraz go nie ma. Nie chcę się ogólnie umyć z tych moich kolorów, w sensie z tego zielonego gówna, bo to jest dobre, dobra, wiecie, kamuflaż. Patrzcie, no normalnie mnie nie widać. Jestem trawą. Chodźmy dalej do bagna. Ja lubię bagno. Żartuję, nie lubię bagna. Dobra, trochę muszę przystopować z tym bieganiem, bo straciłam dosyć sporo staminy. Już mi się chyba nie będzie regenerować, jak będę chodzić. A ja nie lubię czegoś takiego, dlatego chyba sobie klapniemy zaraz. Żarcie na razie mam, więc... Yy... Jejku. Daj mi wskoczyć. Dlatego możemy sobie chwilę chyba pochillować. Zesrać się możemy. Dobra, wiecie co, bo ja zaraz całą staminę stracę, po prostu usiądę. Dobra, gdzieś w oddali słyszałam raptora i słyszałam chyba dorosłego dinozucha, więc tutaj na wodę trzeba uważać. Chciałabym w ogóle dziś, w dzisiejszym odcinku jeszcze znaleźć yy, tak, taco, psitakozaura bym chciała znaleźć. Dlatego może sobie skoczymy dzisiaj na Highlandy, bo bym chciała go ujrzeć.
Dobra, przydałoby się zabić jakiegoś dzika. Yy, ja tu słyszę niby jakieś dziki co jakiś czas, ale w ogóle ich nie widzę. A tak biegać mi się w tym miejscu za nimi nie chce, bo... No bo boję się po prostu tej wody i tak nie chcę, wiecie, przeskakiwać całe co chwila. Dobra, ale to już jesteśmy bezpieczni. Wcześniej jak byłam na tych bagnach, to widziałam Diabloceratopsa. No i też by, były tutaj po prostu jakieś dinozaury. Nie wiem, o, tam mamy to w ogóle. To jest, a, dobra. Tam to jest, tam jest to. No dobra. Czyli y, tamta migracja jest w ogóle w odwrotną stronę. Czy te wszystkie drzewa to są bagna? Chyba tam. Chyba to są bagna. Czyli migracja jest po prostu w innej strefie bagien, tak jakby. Dobra, jest tam cały czas Diabloceratops. Obstawiam, że to jest ten sam, którego widziałam wcześniej. Są to serwery, przypominam, oficjalne, więc zasad tu nie ma. I taki Diabloceratops to może w nas po prostu wjechać jak masełko. W ogóle dla mnie raptor do bagien w ogóle nie pasuje. Dilo jak najbardziej. Dilo to wiecie, taki potwór, taki... Dilo mi się z bagnami zawsze kojarzył. Ale mimo wszystko jako Dilo nawet bym nie chciała tu przyjść nigdy w życiu. Jakby, nie wiem, czy wspominałam, ale nienawidzę bagien. Jest też Herrerazaur, którego bym nie chciała spotkać. A tam co jest? Jakiś krzak? Krzak wodny? Patyk? Badyli? Chyba jakiś badyli. A, badyli. Nie wiem, kurde, czy tu zostać. Wiecie co? Może póki mam jeszcze czas, bo nie umieram z głodu, pójdę do tej, migra- do tej migracji mojej. O! Raptor się odezwał. Dobra, to biegniemy do kolegi. O, dobra, mam jelenia. Kurde, bo oni są gdzieś w środku tych bagien. Herrerazaur gdzieś tu jest. Nie chcę paść jego ofiarą. Dobra, oni zaraz, patrzcie się. No, ktoś już umarł. No cóż, takie prawo natury. Mam nadzieję, że to nie Zosia. Dobra, co... O, Herrerazaur. Czemu on je Zosię? Znaczy nie wiem, czy to była Zosia, ale... <laughs> Czemu... Uuu! W powietrzu! O cholera! O, ale jajca się dzieją! Ale dymy! Ale dymy są! Zemsta chyba, co? Za tą hererkę. Dobra, ja chcę sobie usiąść na spokojnie tu w krzaczku. O, ty, jakie super miejsce w ogóle znalazłam. Nie widać mnie w ogóle. Patrzcie, ile on mi w ogóle krwawienia zadał. Ten... O matko, patrzcie. sześćdziesiąt trzy procent mam krwi. Dobra, ja tu siedzę, się nie ruszam. Krwawienie zatamowane. Ale cały czas jestem mega ranna. Boję się trochę tu wychodzić.
Ale wyjdę. Dobra, myślę, że to pora, żeby się stąd wynieść. Głównie ze względu na tego Diabloceratopsa, no i na Herrerazaury. Ja nie chcę, nie chcę z nimi. Bagna to fajne miejsce dla Herrerazaura, bo dużo drzew. No, no fajne, fajne. Możemy tutaj... Ym, yy, o, mamy tu eskę w ogóle. Co my tu mamy? Co to jest? Karno. To jest karno, moi drodzy. A tam mamy kolejne zwłoki. Nie wiem, czy to jest jakiś Herrerazaur, czy co. Ale chyba nie. I tam jest kolejny chyba karno. Tenonto, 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 tenonto. Ja stąd idę. O, raptor. Dobra, póki tamten ziomek nasiedzi na razie, ja też se klapnę. W takim fajnym miejscu w ogóle. Nie wiem, czy coś tu może wejść. Może i może, ale tapiam się troszeczkę. Jestem mchem. Trochę się wyleczyłam, mam żółte H P, bo sobie podjadam trochę tego karno. I o, jakieś kosteczki, fajnie. I co? No, biegnę za tym ziomkiem chyba na razie. Jestem najedzona, napojona. Niech on mnie prowadzi. Jezu, koty się biją za oknem. Się wystraszyłam. Jakie tempaki. Kurde, zmyłam z siebie te zielone gówno. Niechcący. Ale przynajmniej możecie zobaczyć, jaka jestem piękna. Interes- jest, ciekawe jest to, czy jeśli jesteśmy w grupie, to mamy tą samą właśnie strefę patrolowania. Bo chyba na to wygląda, bo on tam idzie. O, jejku, zabiliśmy ci mamę. Nie, czemu ty go mordujesz jeszcze? Jeju. To było brutalne. Dobra, ja się boję, bo tu jest strasznie dużo A I biega. O, i coś jest w wodzie. Zresztą to mogło A I wbiec, no. Tak, i chyba miałam rację, że to A I. Tak, to też jakiś mały dziczek. Zabiliśmy mu brata i matkę. Dobra, Dino na pewno jest gdzieś w okolicy. Dorosły Dino, więc trzeba uważać. Gdzieś tam go słyszałam. Ale no, plus jest taki, że wiecie, jesteśmy raptorem, to możemy sobie przeskoczyć przez tą wodę. Nadchodzi chleb, nadchodzi chleb, nadchodzi chleb. Dobra, podświetliłam sobie jego świa- świady. Podświetliłam sobie jego ślady, żeby go nie zgubić w razie co. Ojejku, tu chyba się przyblokował. No wiecie, on jest młody jeszcze, on sobie może biegać, a ja to tak wiecie, już powoli się robię starsza i nie mogę. Ile ja mam? sześćdziesiąt dwa procent. O, na plaży jesteśmy. My nie jesteśmy przy bagnach? Nie, chyba nie, na pewno nie. Ja tu wcześniej miałam strefę tego patrolu. O, mamy jeziorko. Ja się nawet z niego napiję.
O. Oj, nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja sobie to obejdę. Wiecie, on jest takim dzikusem, jestem taka kulturalna. Ja... Diabloceratops jest po drugiej stronie. O, widzę, jak biegnie. On jest dorosły, to nie jest nawet chyba jakiś... On nie jest w ogóle ten sam? To jest w ogóle samiec, jestem chyba samicą, no. Co może bąbelki zrobimy? Ale byłyby jajca. O! Dobra. Manuel... No, Manuelito T V. Kurde. Ale mamy grupkę. Dobra, czyli pierwszym naszym przystankiem będzie jakaś woda, ponieważ mamy dwóch, e, psz-, dwóch koleżków spragnionych. Co, ktoś umarł? Nie gadaj. Nie, nikt chyba nie umarł. Nie, no ktoś chyba umarł. A ja nie czuję mięsa. Czuję trzy kropki. Trochę smutne. Kurde, w taki sposób umrzeć? Ale to nawet nie było wysoko, jakim cudem? Przesada. On wpadł do wody? Ej, coś go wciągnęło? Umarł. Czyli... A, a oni gdzie? Um. Szybko poszło. Szybko poszło. Ale wiecie, że coś tak czułam, że go wciągnie? Ja się jeszcze specjalnie zawróciłam do niego. Ech. No trudno, czyli z naszej sporej grupki została nas tylko trójka? Nie, czwórka. No dobra, to nie jest źle, dwóch tylko umarło. Ej, ale fajne miejsce, tylko trochę głośne! Ej, z... ale... Mm, ale jajca tu są. Fajne miejsce tu jest. Fajne w ogóle też do nestowania. Tu sobie gniazdo zrobić? Zajebiste. Dobra, jest mega ulewa. I mówię, na tych hordy to jest tak, to co chwila tak leje, mam wrażenie. No ale fajnie, w końcu to lasy deszczowe chyba, tak? Czy coś tam. Dotarliśmy do dziury. Czemu tu się to poruszyło? No, ktoś pewnie przebiegł. Dobra, dotarliśmy do dziury, ten co robi? A to on idzie się wylogować? Chyba ta. Dobra, nie wiem, czy on idzie się wylogować, czy co, czy on wróci. Wiecie co? Ja spróbuję, o właśnie, wejść tam, gdzie on. Bo to, oj, oj, oj. Dobra, momencik. Hops. I się zesrałam, dobra, jeszcze raz. Dobra.
Oho, patrzcie. Schody! Schody do piekła! Wow! Ale jajca, co? Normalnie schody. Tamten ziomek jeszcze wróci, ale oni są głodni, więc idziemy szukać żarcia. Eee, on ma pewnie z nim jakiś kontakt, więc w razie co to on do nas dojdzie. Dobra, ten Sawian wrócił. Idziemy do niego po naszych schodach. Dobra, ale jak widzicie, pogoda nie sprzyja, nie słychać nic. Poza deszczem. O, a to co? A ja tu chyba byłam kiedyś jednak. Myślałam, że, że nie. Dobra, oni tu idą. Gdzież on biegnie? Zmienił nagle zupełnie... Dilo? Dilo! O, to twój zgon! Dobra, biegniemy za nim. Dobrze, że mamy staminę. Biegnę, biegnijcie za tym gagatkiem. Ale czemu on nic nie napisał? Tośmy od razu pobiegli. I gdzie on niby jest? Nie, no to, to chyba jakieś żarty. Normalnie w ducha się zmienił ziomek. No nie ma. Zero śladów, niczego. Mega dziwne. Ten deszcz już tak leje, kurde, z piętnaście minut, myślę. Na spokojnie. Która godzina? Dziewiąta. A ja mam włączoną noktowizję. Nie wiem, czemu myślałam, że mam, że mam włączoną. Dobra, ale tu powinniśmy znaleźć jakieś A I. Słyszałam tako. Ej, znalazłam... Ale jajca. Coś nowego. Ty i co teraz? Co to było? Ty, nic z tego nie było. Dobra, ale też trochę ustąpił. Może zaraz y, tego tako znajdę, bo gdzieś wcześniej usłyszałam. I to chyba była jego norka w ogóle. Tylko że go nie było w tej norce. Pewnie wyszedł na żer. Tylko szkoda, że go nie widać. Dobra, oni znaleźli kolejną... Yy... O! Gdzieś tu... Gdzieś tu jest ten śmieć. On jest chyba tam, po drugiej stronie. E, mówiłam, że oni mm, znowu grzebali w tej dziurze i znowu była pusta. Czyli gdzieś tutaj ogólnie są te tako. Tylko po prostu nie w norach. Dobra, no ale gdzieś krzyczał. Kurde, tutaj jest takie ładne miejsce, a nikogo tu nie ma.
Powiedzcie mi czemu. <laughs> Naprawdę, to jezioro jest serio fajne. A tu nigdy nikogo nie ma. Dobra, Dilo słychać, ale one są dość daleko. O, widzę buroła. Widzę buroła. Dobra, może tutaj coś... Może tutaj coś będzie. Ej, są dwa nawet. Pusty. Pusty znowu. Dobra, oni tam pobiegli po te Dilo. No ja tutaj słyszę cały czas tego tako, ale no nie wiem, gdzie on jest. Dobra, biegnę do nich. Ej, czemu jest tylko on w grupie? Nie jest. Ten też jest. Może spotkali inne raptory. Coś czuję, że zostanę sama. Ej, dobra, widzę dwóch indików, o co chodzi? O, ja tam mam strefę tego. Dobra, nie wiem, gdzie oni są. Ale ja jestem w strefie tej swojej migracji, więc może uda mi się coś tu znaleźć. No miałam nadzieję, że oni też tu będą, ale no nie widzę ich. W jakiej jestem dupie przecież. I tam jeszcze jedzenie czuć. Ej, ja jestem w tragicznym miejscu. Zostałam sama w grupie. Nie wiem, czy oni po prostu albo umarli, albo mnie <laughs> zostawili. Ale niestety chyba czas mojego raptorka dobiega końca. Dobra, w ogóle dostałam się chyba gdzieś w okolice Highlandów. Tu powinny być kozy. Wiecie, jaki jest plus? Dobiłam sto procent! Ale nie mogę i tak nic znaleźć. Także raczej to już koniec. No cóż, w takim razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek mi się spodobał mimo mojej żałosnej śmierci. Yy, dzięki bardzo i do następnego. Siema!